Gdyby ktoś chciał powiedzieć, że przyczyną tego jest słynne dąbrowskie pierwszeństwo tramwajów z każdej strony na rondzie, to przypominam, tutaj ten tramwaj miał tak czy tak pierwszeństwo przed pojazdem, który przejeżdżał przez rondo, bo ten tramwaj już na rondzie był. On nie wjeżdżał do ronda.
On z tego ronda zjeżdżał.
Gdyby to było od drugiej strony, to wtedy byśmy mogli mówić, że to jest przyczyna, to słynne dąbrowskie pierwszeństwo.